Zawsze twierdziłem, że los to zły kawał, że po co ryba, jeżeli jest kawior, że z wszystkich stylów ostanie się gotyk, bo stercząc nie naraża na kłujący dotyk.
Ja uprawiam coś, co nazwałem piosenką poetycką albo literacką. To sięga jeszcze lat 70., bo już w liceum założyłem pierwszy zespół piosenki literackiej i śpiewaliśmy klasyków polskich, między innymi Marka Grechuty piosenki. Później pracowałem z zespołem Ostatnia Wieczerza w karczmie przeznaczonej do rozbiórki, która również miała profil piosenki poetyckiej. No, kiedy zostałem sam z gitarą, zacząłem sam pisać coś, co nazywałem takim, no, powiedziałbym, też poetyzowaniem. I tak trwało to no, z górą 30 lat.
Przed ćwierćwieczem zajadałaś daktyle i szaszłyki, rysowałaś tuszem. Czasami śpiewałaś, byłaś ze mną, ale odeszłaś z inżynierem, chemikiem i sądząc z listów koszmarnie zgłupiałaś.
Dzisiaj niestety nie mam gitary ze sobą, bo cierpię na coś, co mnie wyklucza, że tak powiem, z bycia gitarzystą. Mam drżenie rąk potworne i to już jest raczej kwestia wieku i pewnej przypadłości, z którą muszę sobie poradzić. Ale śpiewam do półplaybacków, czyli muzyki, którą napisałem kiedyś, którą zaaranżowałem i którą zagrali wspaniali muzycy.
Giną ludzie. W przecudownych starych miastach strach w codzienny pejzaż wrasta, śniąc o ocalenia cudzie, giną ludzie.
Ja boleję nad tym, że ta formuła piosenki poetyckiej coraz skromniej występuje na scenach w Polsce. Konin jest tym przykładem, no, dzięki Kamilowi Wasickiemu i dyrekcji Muzeum Okręgowego, miejscem, gdzie można usłyszeć piosenkę poetycką. Bardzo się cieszę, że chociaż takie przyczółki są jeszcze, które kultywują piosenkę poetycką. Życzyłbym sobie, żeby w większości miast publiczność dawała do zrozumienia, że ta piosenka nie zginęła, że jest potrzebna i służy jeszcze.
Lepiej pomódl się głośno, tak jak ten z Nazaretu, za schodzących się zewsząd koliście.